Cześć! Rozwiązanie tego zadania podzielę na dwa odcinki. W pierwszym odcinku, tym ogólnodostępnym, pokażę Ci, z jakich informacji możemy skorzystać, aby zacząć liczyć to zadanie. Natomiast w odcinku bonusowym dla osób wspierających kanał będę pokazywał szczegółowo wszystkie obliczenia. Zacznijmy może od rysunku. Podane są długości dwóch odcinków. Widzimy, że te odcinki się przetną. Dlaczego? Ponieważ w obu odcinkach występuje literka C. To już widać, że w tym miejscu będą się przecinały. Załóżmy, to jest odcinek AC, a tutaj mamy odcinek BC. No jak połączymy te dwa odcinki kolejnym odcinkiem, no to mamy trójkąt o wierzchołkach ABC. Ty kółeczka. Ty kółeczka mi niepotrzebne. Dobra. I teraz sobie pozapisujmy na tym trójkącie to, co potrzebujemy. Bok AC, tu mamy 6. Bok BC to 4. Jest zadany sinus kąta między tymi bokami. No więc chcąc obliczyć obwód trójkąta, będziemy musieli wyznaczyć ten bok, długość tego boku. A zatem skorzystamy tutaj z pewnością z twierdzenia kosinusów. Zanim jednak do tego dojdzie, musimy tego sinusa przekształcić na kosinusa. W jaki sposób? Ano z jedynki trygonometrycznej. Zaznaczę tutaj sobie kąt alfa. Niech to będzie zamiast sinus takiego kąta, to po prostu alfę wpiszemy. A więc tworzę jedynkę trygonometryczną. Podstawiam liczby. Więc tak, co tutaj byśmy mieli? 2 pierwiastek kwadratowy z 2 do kwadratu. To jest inaczej 4 razy 2. Popatrz na to działanie dokładnie. O, tutaj Ci je rozpiszę. Tak, bo to jest 2 kwadrat razy pierwiastek z 2 do kwadratu, czyli to 4 razy 2, nie? Czyli 8. Tutaj wpisujemy ósemkę. Kosinus kwadrat alfa to chcemy wyznaczyć. No i tu zostaje nam 1. <clears throat> Aha, no i jeszcze musimy podzielić przez 3 do kwadratu, czyli przez 9. Dobra, to jeszcze raz. Mamy 8 dziewiątych tutaj. To jest 8 dziewiątych, dodać kosinus kwadrat alfa, czyli to się równa 1, stąd kosinus kwadrat alfa to się równa, jak przeniosę tą liczbę na prawą stronę i od jedynki odejmę 8 dziewiątych, to otrzymam 1 dziewiątą. Teraz pierwiastkuję obustronnie.
Więc pamiętajmy o tym, że jeśli masz wyrażenie podniesione do kwadratu i pierwiastkujesz takie wyrażenie, to wtedy zamieniamy to działanie na wartość bezwzględną. Pierwiastek kwadratowy z 1/9 to 1/3. I teraz, moi drodzy, my tutaj nie wiemy, czy kąt alfa jest ostry, czy rozwarty. Skoro tego nie wiemy, no to równanie z wartością bezwzględną musimy podać w dwóch wariantach, czy rozwiązanie tego równania. Jeszcze raz powtórzę, może, dobra, nie <laughs> powiedziałem tego za pierwszym razem, ale powiem, dlaczego tak jest. Sinus kąta jest dodatni w pierwszej i w drugiej ćwiartce, prawda? Natomiast kosinus kąta jest dodatni w drugiej ćwiartce, w pierwszej ćwiartce, przepraszam, ale w drugiej ćwiartce jest już ujemny. Dlatego nie możemy tutaj podjąć decyzji, która z tych odpowiedzi jest prawidłowa, czyli jeśli chodzi o ten trójkąt, to tutaj możemy mieć trójkąt rozwartokątny lub ostrokątny, tak? Bo jeżeli będzie ostrokątny, no to znajdziemy się w przedziale kątów od 0 do 90 stopni, czyli w pierwszej ćwiartce. Jeśli będzie rozwartokątny trójkąt, to ten największy kąt znajdziemy tutaj w drugiej ćwiartce, bo tutaj jest przedział kątów od 90 do 180 stopni, nie? Dobra. A inne ćwiartki nas nie interesują, ponieważ no, rozpatrujemy tutaj trójkąt, a jakby to powiedzieć, kąt alfa w tym momencie no, pochodzi z przedziału od 0 do 180 stopni. Więcej niż 180 stopni w trójkącie nie uzyskamy. No dobrze, to będziemy rozwiązywali zadanie w dwóch wariantach, no ale tak jak obiecałem, ta część rozwiązania pojawi się już w odcinku bonusowym dla osób wspierających kanał.